Dzień dobry, witam wszystkich w piątek, godzina 12, także zaczynamy ostatni live analityczny w tym tygodniu. Standardowo, gorąca prośba do wszystkich, napiszcie, czy dobrze widać, czy słychać. Euro-dolar idzie na pierwszy plan, dlatego że tutaj wypełnia się układ, o którym mówimy już chyba trzeci dzień. Ta fala CD, która powinna nastąpić, w mojej ocenie się rozpoczęła, czy tutaj odreagowanie od tego układu ZZB, czyli punkt C, myślę, że został już uklepany, tak kolokwialnie mówiąc, na tym wsparciu 1.0772. Czy będzie ponowny test? Nie wydaje mi się, z racji tego, że ten wolumen i przyspieszył. Tutaj zobaczcie na tym wystrzale, takim uderzeniu wolumenowym ten słupek zielony jest większy, czyli faktycznie popyt się pojawił. Po drugie wybronił wsparcia, no i po trzecie fala CD charakteryzuje się tym, że jest w miarę dynamiczna, czyli nie ma jakiegoś tam cofania, nie ma jakichś powrotów, retestów i tak dalej, tylko po prostu ona się realizuje. No i wydaje mi się, że tutaj ta początkowa faza realizacji na euro-dolarze właśnie jest widoczna. Także w tym momencie czekamy. Układ harmoniczny jest dosyć precyzyjny i dosyć szeroki, bo i widoczny i na D1, i na 4-godzinowym interwale. No oczywiście on się zakończy na 786, także tego miejsca na wzrosty na euro-dolarze wydaje mi się, że jeszcze mamy spokojnie w te rejony 1,1055, 1,1060 nawet.
Czyli ile? No ponad 200 pipsów. Ponad 200 pipsów, także ten ruch myślę, że się pojawi, myślę, że nastąpi. GBP USD. Tutaj sytuacja troszeczkę inna jak na eurodolarze, bo jeżeli się dobrze przyjrzymy też na interwale 4-godzinowym, może zacznę analizę, to tutaj widzimy takie pewnego rodzaju sprzeczności, tak? Widzimy to uderzenie wolumenowe, czyli pojawia się dosyć duża świeca, tak zwany outside bar. Już pokazuję, na czym ona dokładnie wystąpiła. No, na takim układzie, który został delikatnie, można powiedzieć, naruszony, tak? Nie powiem, że zanegowany, bo nie został zanegowany, natomiast to 886, bo o tym mowa, dosyć poważnie tym knotem zostało nadbite, prawda? Natomiast zamknięcie było na 1,2290, także układ harmoniczny, pamiętajmy, bazuje na zamknięciach świec głównie, prawda? Czyli gdzie są zamknięcia, czy są na poziomach Fibonacciego, czy nie. No w tym momencie widzimy, że walka była o utrzymanie poziomu, 886 został utrzymany, fala, czy ten ruch od punktu D, fala wzrostowa się realizuje, więc w tym momencie tutaj również miejsca na wzrosty według mnie jest i to dosyć, dosyć dużo. Standardowe opory wynikające z układu harmonicznego, zwłaszcza z układów wewnętrznych, no to wiadomo, położenie punktu B, punktu C, tym samym zaznaczam ważne opory, no i oczywiście punkt A, czyli w tym momencie będziemy mogli mówić, że układ harmoniczny się wypełni, jeżeli osiągniemy te rejony 26-38. Wydaje mi się, że punkt B i punkt C, no punkt B został już zaksięgowany, tak? Punkt C myślę, że spokojnie dojedziemy. No do punktu A widzimy, że troszeczkę brakuje, także na bieżąco będziemy sobie to wszystko monitorowali. Natomiast ten potencjał na wzrosty i na euro-dolarze, i na funcie do dolara po prostu jest. Euro-jen. Na euro-jenie pozycję jak miałem, tak mam i się zastanawiam poważnie, czy wychodzić przed weekendem i odbierać po weekendzie, bo tutaj ten ruch jest całkiem przyjemny. Całkiem przyjemny. No, jak wiecie, ja brałem tę pozycję na tym klastrze FIBO, czyli broniłem 161, broniłem 127. No w tym momencie to jest jakieś 50-60 pipsów zarobku. No całkiem przyjemnie, tak? Tam około 50. Liczyłem po cichu na dojście do 127 i odbicie, natomiast to, co się dzieje w tym momencie na eurojenie, to jest jakaś tam reakcja na ZZB, bardzo lokalne ZZB, prawda? Czy bierzemy pod uwagę ostatni wcześniejszy dołek, poprzedni dołek. No i widzimy, że cena na wysokości tego układu ZZB, czyli wcześniejszego wsparcia, w tym momencie jest to opór, oczywiście reaguje. Także 115,46, uwaga na ten poziom, bo nie może, znaczy nie musi być przebity dzisiaj, o, w ten sposób powiem. Także myślę, że będę wychodził z tej pozycji długiej i najwyżej na jakiejś cofce, bo odbicie oczywiście może nastąpić, może być retest 161 czy też tego całego klastra i po weekendzie szansa na ponowne odebranie pozycji będzie. Także takie jest moje podejście do euro-jena. Dolar do jena, tutaj cały czas ten scenariusz się wypełnia. Ja nic nie robię, czekam na wypełnienie 61, 161. Tutaj gdzieś tam się tak w swoim tempie, można powiedzieć, zbliżamy. Dolar do jena z taką spokojną akurat bardzo mało dynamiczną parą, więc po prostu ten ruch musimy wyczekać. Także tutaj się nic szczególnego nie dzieje. Za to Australijczyk również gdzieś tam podąża, wypełnia układ harmoniczny, wypełnił overbalance ten zielony, czyli tutaj te korekty malutkie. No jakby wszystko zgodnie z założeniami, fala CD się realizuje, miejsca na wzrosty mamy 0,6710, to jest ten poziom, który mnie interesuje, czyli punkt D układu Gartleya, ale to też myślę do rozegrania będzie w przyszłym tygodniu. Także kilka tych setupów fajnych na początek przyszłego tygodnia się szykuje. Także między innymi Australijczyk, między innymi Euro-Jen, warto te pary chociażby przypilnować. Jeżeli chodzi o dolara do złotego, tak jak mówiłem, punkt A został zaksięgowany, delikatną reakcję mamy, ale to się tego spodziewaliśmy. Także tutaj nic złego się nie dzieje. W mojej ocenie to, co się dzieje, te ruchy takie chwilowe, spadkowe, to są jedynie korekty w tym ruchu wzrostowym. Także tutaj 4,30 na celowniku oczywiście cały czas. Dla mnie jest ważnym oporem, przypominam, mamy podwójny szczyt, to jest ta taka ciemna strefa, strefa podażowa, pomarańczowa. I to są takie rejony, które mnie interesują. Także w tym momencie tutaj z dolarem do złotego nic nie robimy. Oczywiście ten opór z punktu A, no widzimy go wszyscy, prawda? 24 dzień kwietnia i ta reakcja, znaczy wyhamowanie może być. Także 4,23, 40 też do obserwacji. Euro PLN, tutaj utrzymujemy się powyżej lokalnej linii trendu. Bardzo dobrze, że nie powróciliśmy do niej, czyli nie było tak zwanego ponownego wejścia do wybitego układu, bo to zazwyczaj źle rokuje i to wybicie następuje, ale w przeciwnym kierunku. W tym momencie trzymamy się cały czas powyżej, więc 4,66. Tutaj oczywiście te szczyty, podobnie jak na dolarze do złotego, czy 24 dzień marca, myślę, że zobaczymy, tak? 4,63, 66. Te rejony mnie interesują. GBP PLN, no ta konsolidacja akurat to mają do siebie trend boczny, horyzontalny, wszelkiego rodzaju konsole, że one wydłużają się nie tylko znaczy w cenie są wąskie, tak, ale w czasie są dosyć długie. No co też tutaj widzimy, ta konsolidacja trwa już praktycznie od początku kwietnia. Mamy już ponad miesiąc, no a cały czas ta konsolka sobie gdzieś tam idzie bokiem. Wybicia górą oczekuję. Wczoraj nastąpiło, znaczy wczoraj, nie, nie wczoraj. Już Wam pokażę, co takiego tutaj mnie jakby przekonuje, że to wybicie nastąpi. Szybciutko Wam pokażę. Zwróćcie uwagę na ostatnie zrzucenie. To jest bardzo ważne w kontekście Wyckoffa i w kontekście kolejnego wzrostu, czyli jak głęboka była poprzednia korekta. No bo jeżeli zobaczcie, ona się zakończyła na 61,8, nie było nawet powrotu do 786, czyli nie było jakby układu Gartleya, prawda, głębszego zejścia, tylko 61 ten dołek nam trzyma. I cały czas od tego momentu się pniemy do góry, do góry, do góry, dlatego według mnie ten ruch na 61 był jedynie korektą i to, co się dzieje, to jest właśnie początek nowego impulsu wzrostowego, prawda? No i wtedy z pomocą, tutaj widzimy, przychodzą te mierzenia 127, 161, które też są bardzo, bardzo ważne. Także tyle, jeżeli chodzi o polskiego złotego. Na ropie, zobaczcie, nawet na tak ciężkim rynku mało Może nie mało techniczny, bo ropa akurat jest techniczna, natomiast po tych ostatnich zawirowaniach tutaj ciężko było się jakby, wiecie, falami czy mierzeniami gdzieś tam dobrze pomierzyć to wszystko i te mierzenia, żeby były takie precyzyjne. Natomiast złapaliśmy 161,8, co ciekawe, nawet zagrałem, tam jakieś skalpy wyjąłem z tego, no bo jednak retest na zewnętrznym mierzeniu Fibonacciego to jest no, zawsze dobry poziom, tak? Znaczy poziom, pomysł, zawsze dobry pomysł w kontekście obserwacji czy wyznaczenia scenariusza. No mamy przykład idealny z wczoraj, prawda, czyli ponowny test, mówiliśmy o tym dokładnie wczoraj o godzinie 12 nastąpił i mamy zrzucenie i według mnie tutaj ten 161 na ropie będzie trzymał, także 27,50 to jest taki poziom, na który warto zwrócić uwagę, warto uważać. A co się dzieje na indeksach, albo jeszcze surowce, jak zaczęliśmy, to jeszcze zrobimy kawę, złoto. Pomału możecie pisać swoje propozycje, co tam potrzebujecie. Pamiętajcie, że we wtorek mamy bardzo ważny webinar Forex a podatki, godzina 18, 12 dzień maja, także serdecznie wszystkich zapraszam. Wysłałem Wam dzisiaj przypomnienie na maila, zaproszenie w imieniu Pani Basi, w moim imieniu również, także fajnie będzie, jak dołączycie. Ok, czekam na Wasze propozycje. W tym momencie zaczynam się zajmować kawą. Zobaczcie, tutaj widzę pewnego rodzaju analogię do tego, o czym mówiłem na funcie do złotego, czyli znowu ta korekta, badamy, jak bardzo głęboka była, prawda? No i zobaczcie to podobieństwo. No to jest odpowiedź na pytanie, dlaczego tak lubimy Fibonacciego, tak? Bo ten 61,8 jest poziomem uniwersalnym. On działa bardzo dobrze na ropie, na złocie, na jenach, na kawie, prawda? Ten koniec korekty na poziomie Fibonacciego to jest dla mnie taki kluczowy element, bez którego wejście w pozycję by nie nastąpiło. Udało mi się dobrać. Pamiętajcie, trzy pozycje długie mam na kawie. Oczywiście proszę nie traktować jako rekomendacja czy porada inwestycyjna, natomiast technicznie wygląda to bardzo dobrze. Koniec korekty się zakończył, rozpoczyna się według mnie, według mojej oceny kolejny impuls wzrostowy. Także tutaj ten potencjał na wzrost na kawie z odbicia od 61,8 Fibo naprawdę jest duży. Także też fajny przyszły tydzień się zapowiada, bo myślę, że będzie kluczowy dla kawy. Jeżeli chodzi o złoto, złoto tutaj ten 61,8, tak jak mówiłem, delikatnie został naruszony. Ja się przymierzałem, żeby dobrać do pozycji, bo tam tylko jedno miałem. Chciałem dobierać na tym klastrze, no ale niestety nie dał szansy. Odjechaliśmy, ja z tą jedną pozycją zostałem, też ją będę przed weekendem zamykał, może za chwilę, zobaczymy. Ale na złocie mamy jeszcze jeden potencjalny setup, taki scenariusz oparty na 1 do 1. I powiem Wam, że ja na to czekam. Fajnie, jakby to się dzisiaj idealnie wypełniło, to byłby piękny przykład geometrii. Tam troszeczkę brakuje i już to pokazuję, odczytamy sobie dokładnie te poziomy. Zobaczcie, mierzenie FS100, prawda? To są te rejony 1,725, a chodzimy na 1,721. Jeszcze 2 dolary, 2-3 dolary jakby podbili, byłoby idealnie.
Naprawdę byłoby idealnie, bo to też by się po prostu wypełnił setup i byłby gotowy scenariusz tak jakby na następny tydzień. To po pierwsze. Natomiast po drugie, układ harmoniczny, no nie byle jaki. Nie byle jaki, jeden z naszych ulubionych. Proszę zobaczyć, XAB, BC, no i punkt D na mierzeniu FS100. Jeszcze sobie pomierzymy wewnętrznymi mierzeniami poziomy Fibonacciego, ale jest to widoczne, jest to na pewno dobrze widoczne. Mamy, prawda, 786, mamy FS100, mamy punkt D, no i ten układ harmoniczny, czyli jakby gotowy scenariusz na kolejny tydzień, w tym momencie się tutaj rysuje. Przypominam, poziomy 1724, 1725. Okej, no to co? To chyba mamy surowce i towary. Bitcoin, <laughs> widzę, że tutaj patrzy na nas, tak, Bitcoin jest bardzo ważny, w bardzo ważnym miejscu, bardzo ciekawym, bardzo technicznym. W bardzo technicznym, dlatego że no z kilku powodów, tak? Po pierwsze wypełnił układ harmoniczny, ten pomarańczowy. Po drugie zaksięgował projekcję, czy też równość fal 1 do 1, mamy, prawda? To jest to mierzenie FS100. Po trzecie, w mojej ocenie nastąpiło markowanie ceny, czyli sztuczny popyt występujący na tym chwilowym przyspieszeniu. To jest idealny przykład tego. Zobaczcie na tę świecę ostatnią, wczorajszą z D1, wczorajszy dzień. Piękne podbicie pod FS100, zamknięcie na wysokości poziomów FIBO, wypełnienie układu od strony technicznej i sztuczny ruch na zakończeniu. Świetne, świetne połączenie, dlatego tutaj ten Bitcoin tak mi chodzi po głowie, ja go mocno obserwuję, w kontekście oczywiście rozegrania na krótko, natomiast pamiętajmy, że w ciągu kilku najbliższych dni ma być halving na Bitcoinie, prawda? No to jest takie wydarzenie bardzo ważne, bym powiedział strategiczne nawet dla ewangelistów Bitcoina na pewno, prawda? Bo to są taki moment, nie chcę się wypowiadać na ten temat, bo pewnie bym coś przekręcił, natomiast może to mieć odzwierciedlenie w kontekście jakiejś podwyższonej zmienności, no i na przykład jakiejś tam fałszywki, tak, tam może nastąpić, także tutaj o tym też pamiętajmy. Natomiast technicznie wygląda bardzo ciekawie. WIG20, no WIG20 według mnie to, co się dzieje, każde podbicie traktuję jako korekta w ruchu spadkowym, w impulsie spadkowym, dlatego uważam, że takie jest moje podejście, że to jest po prostu okazja do tego, żeby gdzieś tam dobrać krótkich pozycji, przynajmniej tak się pozycjonuje na WIG-u 20. Tak się, moi drodzy, pozycjonuje. Dobrze, no to co? Indeksy nam zostały, tak? WIG20 już był. DAX, tutaj walczę. Walczę od wczoraj, ale będę to zamykał. Coś mi się za bardzo to nie podoba. Tutaj jest ta luka. Myślałem, że będzie domknięcie pod ZZB. No, jakoś tak nie ma czasu na spadanie, czy czasu nie ma ochoty, tak, na spadanie. Pojawiły się dwie formacje młota, to zazwyczaj nie za dobrze tutaj świadczy o tym, jeżeli mamy krótkie pozycje, a ja mam. I one jakby tutaj te formacje, jeżeli jeszcze wystąpią dwie po sobie, to jest taka jakby ważna informacja mówiąca o tym, że ten ruch, który może nastąpić wzrostowy, może być silny i dynamiczny. Także tutaj zwracam na to uwagę, że na DAX-ie tak raczej spadkowo bym do tematu nie podchodził. S&P za chwilkę nadgaz oczywiście i Wasze propozycje. Także proszę pisać, ja za chwilkę będę czytał komentarze na Facebooku, na YouTubie. Przybijcie wirtualną piątkę koniecznie, zasubskrybujcie sobie nasze kanały, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz pod tym nagraniem, na wszystkie pytania odpowiem. Ok, co takiego na S&P? No na S&P jest pomysł. Jest pomysł, może na początku sesji amerykańskiej to rozegram, zobaczymy. Natomiast mój pomysł polega na tym, że mamy układ harmoniczny, mamy klaster FIBO, mamy zewnętrzne mierzenie, szybciutko pokazuję. I to wszystko wypada troszeczkę wyżej. I to jest, słuchajcie, mój scenariusz na dzień dzisiejszy. Układ harmoniczny wzmocniony zewnętrznym mierzeniem FIBO. Sam układ też szybciutko pokażę. Mamy tak X, A, B, C i D. Układ Gartleya oczywiście, zakończony na 2923, 2931. Już nawet na pamięć te poziomy mam, bo znam, bo wczoraj je wyznaczyłem na wszystkich moich platformach analitycznych i nie tylko. Także nawet na telefonie jakieś alerty ustawiałem, dlatego te poziomy udało mi się zapamiętać. No i one są istotne, one mnie interesują, także warto na S&P to wziąć pod uwagę. Gaz ziemny. Zobaczmy, co się dzieje na nadgazie. Na nadgazie według mnie jest korekta. Wygląda to dobrze, wygląda to w kontekście technicznym, mówię, tak, bardzo dobrze, bo to jest klasyczny one-to-one, czyli akurat jeden z moich ulubionych setupów. Troszeczkę miejsca na spadki jeszcze mamy. Ja większość tych pozycji, znaczy nie, miałem 4, zostały mi 2. Czy 5 miałem i zostały mi, wiem, że dwie zamknąłem, tak, więc mam albo dwie, albo trzy pozycje, już nie pamiętam. Musiałbym sprawdzić za chwilkę. I natomiast technicznie, co mnie interesuje w kontekście dobrania, tak, spiramidowania już tych zysków, to są 1,83, 1,84 te poziomy. Te poziomy 50, czyli standardowa połówka całego ruchu wzrostowego, 1 do 1, czyli ten układ oparty na korekcie pędzącej, zakończony bardzo blisko 50. No i to jest właśnie ten mój najbliższy pomysł na rozegranie gazu ziemnego. Ok, słucham Waszych komentarzy. Jakie są Wasze propozycje, czego potrzebujecie na zakończenie tygodnia? O wszystkim sobie porozmawiamy. Dzisiaj może na początek zobaczymy, co się na Facebooku dzieje. Co się, moi drodzy, dzieje na Facebooku, ale nie, te komentarze, które są, widzę, wszystkie instrumenty były omawiane, więc przechodzimy na YouTube, zobaczmy. Euro CHF, Euro CHF, kawa już była, gaz ziemny Wojtku również. Konrad zadał dobre pytanie, czy jest sens grać na podwójny szczyt, na podwójny dołek na poziomach FIBO? Oczywiście, Konradzie, że tak. Ja to nazywam jako retest Fibonacciego. Nawet robiłem kilka spotkań webinarowych, takich typowo edukacyjnych, gdzie pokazywałem tego typu setupy, nawet statystykę, bo często tego typu układy gram. No, w takim skrócie mogę powiedzieć ogólny wniosek, rynek w ponad 60% przypadków daje drugą szansę. Także jeżeli się spóźniłeś na pierwsze odbicie, to jest ponad 60% szansy na to, że to drugie odbicie nastąpi, znaczy drugi test, prawda? Tym samym się utworzy podwójny dołek, podwójny szczyt. Mam nadzieję, że wiem, że wiesz, o co chodzi.
Akcje Lego, Gosia pyta, no mogę, zobaczmy, czy jest na tej platformie, czy mają takie akcje. Czy tam CFD-ki, zobaczymy za chwilkę. Big Short mnie zapytał, materiał, jak mam taką korektę prostą, wydłużenie. Tak, FS127, kiedyś to stosowałem, obecnie stosuję FS161, więc delikatna modyfikacja, ale pamiętajmy, że rynki też ewoluują i się troszeczkę zmienia mechanika rynku, no jakby dopasować się należy. Ja dopasowałem z FS127 na FS161, może sobie poczytać, zobaczyć na YouTubie, czy tam na naszej stronie wydłużenie Fibonacciego. Robiłem spotkanie na ten temat, które jest poświęcone właśnie temu współczynnikowi. Nie ma Gosia, tak? To był żart, okej. No ale ja wiem, że ja kiedyś nawet analizowałem Lego, ale to było dawno, dawno to było. Co robimy dalej? Co tutaj się dzieje? Czy jest sens grać? No to było już odpowiedź euro-jen. Nie było euro-jena? Był chyba. Na Ejku, tak jak mówiłem, zastanawiam się nad domknięciem pozycji. Dosyć duża szansa na odbicie. 115, 40, 45. <coughs> Przepraszam. Odbicie od ZZB może nastąpić. Odbicie może nastąpić. Okej, czyli chyba wszystko udało. A nie, jeszcze Australijczyk do Nowozelandczyka. No dobra, to zamiast ropy WTI. AUD NZD. Tam coś było też, co nas interesowało. AUD NZD. Tak. W czymś. No okej, już wiem. Mamy 1 do 1 na spadki. Nawet chyba mówiliśmy na tych live'ach naszych. Jest korekta prosta, prawda, typowy zygzak, wybity dołem. Zwróćcie uwagę na ten kanał wzrostowy. On w tym momencie jest wybijany dołem. No i pytanie za 10 punktów, czy będzie wybicie utrzymane, czy nie, bo jeżeli, pamiętajcie, będzie powrót do wybitego układu, czy tak jak tutaj tego kanału wzrostowego, no to wychodzimy górą, tak? Jeżeli wybicie się utrzyma, czyli będziemy poniżej tutaj tego poziomu 1,0650, jak najbardziej będzie miało to sens, nie? No i w tym momencie to wybicie nastąpiło, świeca taka typowo wybiciowa, breakoutowa, wygląda dobrze, wygląda dobrze, w kontekście spadków mówię oczywiście, tak? Nowozelandczyk na zakończenie, ok. NZD USD. NZD USD, no tutaj walczymy z tymi oporami, z tego co pamiętam. Też na jednej platformie to sobie analizuję. Tak, tylko ja na Nowozelandczyka, podobnie jak AUD NZD, tylko wysokie interwały H4D1. Mam tę głowę z ramionami zaznaczoną u siebie, szybciutko pokażę, czyli mamy lewe ramię, to strzałka pierwsza, głowa, maksimum, no i prawe ramię w tym momencie zaksięgowane. <coughs> Przepraszam, czy to jest setup na dzisiaj? Nie wydaje mi się.
Raczej na początek przyszłego tygodnia myślę, żeby miało to sens. 7, 8, 6. Nie ma układu harmonicznego, taki śmieszny jest, prawda? Z wybitym punktem C. Niektórzy nazywają, że to jest układ alternatywny, można tak pomyśleć, natomiast one się różnią, tak, od tych tradycyjnych, standardowych. Też robiłem spotkanie oczywiście na ten temat, więc jak sobie wpiszecie alternatywne formacje harmoniczne, to parę tych układów Wam się pojawi. Ja tam pokazuję, jaka jest różnica w konstrukcji, jaka jest różnica w rozegraniu, bo one się troszeczkę, tak jak mówię, różnią od tych tradycyjnych. Ja ich tak nieszczególnie, powiem Wam, toleruję, także nie rozgrywam. Euro CHF na zakończenie, tak jest, miało być, no to robimy. Euro CHF, tam widzę, męczymy, męczymy ten dołek, ja też go męczę <laughs> strasznie, ale uważam, że damy radę, tak, uważam, że damy radę. Tutaj przypominam, poziomy FIBO trzymają, układ harmoniczny nam trzyma, dołek był wyznaczony już kilka dni temu, póki co nie został nadbity, możliwe, że jakaś akumulacja się zaczyna tworzyć. Pamiętajmy, że to jest wyższy interwał, więc nie będzie od razu realizacji w ciągu jednego czy dwóch dni, a może potrzebujemy kilka, kilkanaście dni, tak? Kilka tygodni, zobaczymy. Natomiast tutaj oczywiście punkt D jest wyznacznikiem, 1,0516, układ harmoniczny. Jeżeli nie spadniemy poniżej tego, no to oczywiście cały czas układ harmoniczny jest aktualny. Miedź na zakończenie, tak? Okej. Okej. Miedź, tylko pytanie, czy masz na myśli KGHM, czy masz na myśli Copper, bo to niektórzy używają takiego skrótu, że polska miedź, tak? Czyli KGHM. Tak, tutaj mamy ZZB, mamy możliwe podejście tutaj w te rejony, mamy mierzenie POF, czyli pomiar ostatniej fali. Tak się zastanawiam, nie, chyba to mocniejsze będzie oczywiście całego ruchu. Mamy 60, nie, mamy 50, nie za bardzo mi to pasuje, powiem Wam szczerze, no chyba że jakieś zewnętrzne mierzenia. Spróbujemy się tutaj poratować mierzeniami POK, czyli pomiar ostatnich korekt spadkowych. Już jedno wykonałem, kolejne dokonuję. Wykonuję. Tak, coś jest na rzeczy, ok, czyli mamy gotowy scenariusz, gotowy pomysł, no i przede wszystkim piękny klaster FIBO 161, 161 i 50. Bardzo mocny opór, zobaczcie, czerwoną strzałkę tutaj daję. Technicznie wygląda bardzo fajnie, zwłaszcza za pomocą tych mierzeń zewnętrznych. Otrzymujemy dodatkowe potwierdzenie po prostu, więc jest to bardzo techniczne i precyzyjne przede wszystkim. 5400, 5400, 5415. Prawda? Także bardzo fajnie tutaj to 161,8 razy 2 wygląda. No dobrze, chyba wszystko udało nam się przeanalizować dzisiaj. Fajnie, sprawnie to nam poszło. Także nie będę przedłużał. Miłego weekendu wszystkim życzę. Słyszymy się po weekendzie. O 12 codziennie nadajemy, od poniedziałku do piątku. We wtorek raz jeszcze przypominam i zapraszam. Bardzo ważny webinar, Forex a podatki, także godzina 18, 12 dzień maja. Słyszymy się na webinarze edukacyjnym. Odpoczywamy już troszeczkę od weekendu, mówię od wykresów, tak, weekend czas zaczynać, więc miłego dnia Wam życzę. No i powodzonka, trzymajcie się, cześć.